Wraz ze sklepem Bike Wolf kropka E U przygotowaliśmy dla Was specjalną promocję. Z kodem Apaczek dziesięć dostaniecie aż dziesięć procent zniżki na każdy produkt z ich sklepu. W swoim asortymencie posiadają wysokiej klasy odzież termoaktywną, która w lato Was schłodzi, a w zimę ogrzeje, oraz ubrania streetwearowe. Sam je testowałem i mogę je serdecznie polecić. Link w opisie. Siema, dawno mnie tutaj nie było, ale jak pisałem już na społeczności, po prostu nie miałem czasu i byłem chory. Z góry mam do Ciebie wielką prośbę. Udostępnij ten film swoim znajomym, a każdemu, kto napisze o tym w komentarzu, przypnę serduszko. Jeżeli film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję na kanale. A dzisiaj pozdrawiam Szamaksenę, Sylwię, Azora, Mlonksina, Nexusa, Michała, Krystka, Misieka, Kamila, Adama, Kładmanie oraz Gracjana. Zapraszam do oglądania. Z motocykla podczas spokojnej jazdy nagle zaczyna się dymić.
Kill bike, kill bike, kill bike, kill bike, kill bike. Well, undone. Man. Well, <laughs> yeah. Having some trouble with the bike, buddy. Just
Motocykliści jeżdżą na jednym kole po drodze, gdy nagle pewien mężczyzna próbuje ich staranować.
Camera, buddy! Get the
Tutaj bardzo dziwne zachowanie kierowcy z Mercedesa, który co chwilę zmienia pas ruchu, tym samym prawie doprowadzając do kolizji z motocyklistą. Motocyklista zauważył, że kobieta korzysta z telefonu podczas jazdy, od razu więc postanowił jej zwrócić na to uwagę.
Don't pick it up. Don't give a f don't pick your phone up. You
Motocyklista przejeżdża pomiędzy samochodami, gdy nagle jeden z kierowców tak jakby specjalnie zjeżdża mu drogę. Motocyklista zauważa, że z samochodu ktoś wyrzuca śmieci. Od razu więc postanowił je podnieść i oddać właścicielowi.
Hey, you dropped something back there. Thank you.
Motocyklista uczy się jeździć na jednym kole na jakimś parkingu pod sklepem w środku nocy, gdy nagle podchodzi do niego bezdomny mężczyzna i mówi mu, żeby tu tego nie robił.
What's up, Baba?
Yeah, what's going on here?
What do you mean what's going on with me?
Huh?
What do you mean?
What? Why are you making noise here? You're not supposed to do it here.
Okay.
Yeah. Stop it.
You rather me make noise here or make noise in the streets?
No, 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 don't, don't, don't do that. Stop here. Go somewhere else. Don't do it. It's a spray market. Don't do it here, all right? Stop.
You live around here?
Yeah.
Okay, where you live around? Listen,
I, I said, I said to stop doing it. Okay? Stop doing it.
listen, I understand what you're trying to say, and I respect that.
Yeah.
But at the end of the day, it's like, I'm gonna do it here instead of doing it in the streets.
Yeah. No, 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 never come here again. Never do it here again. Go, go somewhere else.
What do you mean go somewhere else? Why would I go to other people's neighborhood when I live in this neighborhood?
Not here.
All right.
Tutaj motocyklista przejeżdża pomiędzy samochodami, gdy nagle rowerzysta wyjeżdża mu wprost pod koła.
Genau. Genau.
Motocyklista podczas jazdy trafia na bardzo agresywnego Niemca.
Hast gar nichts verloren da. Du hast das Verkehrszeichen. Mach dich vom Acker mit deiner Drecksbüchse. Arschloch.
Tutaj motocyklistę zaczepiają inni motocykliści, którzy próbują ukraść mu motocykl.
A teraz łapcie kilka wymuszeń na motocyklistach. Swoją drogą, dawno mnie tutaj nie było, więc napiszcie, czy w tym czasie oglądaliście jakieś moje materiały. To już na tyle w tym materiale. Przypominam o filmach w każdy poniedziałek, środę oraz piątek o piętnastej trzydzieści. Koniecznie wtedy wbijaj na kanał. Na razie i cześć.